Dobra, ja muszę na chwilę włączyć kamerkę, bo coś tutaj pociekło. Dzień dobry, witam serdecznie, dobry wieczór. Witam wszystkich samotnych w piątek, osieroconych, tych, co nie imprezują, nie mają kumpli. Ja troszkę się spóźniłem, bo podpisywałem właśnie kontrakt z Fnatic. Zostałem snajperem Fnatic. Zaproponowali mi dzisiaj. Witam wszystkich, cześć, witam czat, witam wszystkie piękne dziewczyny, które tu przyszły z nami oglądać mnie. Ciekawe, czy jakieś dziewczyny nas oglądają. Cappuccino please come back, pewnie ci chodzi o GTA. Póki co z GTA odpuszczam, póki co z GTA. Sam do końca nie mam pomysłów na ten rok. Na ten rok szalonych transmisji, na ten rok super przeżyć, porad. Rozumiem, że wszyscy, co tutaj są obecni na tym szalonym live'ie, nie macie planów na piątek, tak? Nie macie planów na piątek. Kolejny chłodny wieczór, samotny, bez takich wizji na przyszłość, że jutro znowu nas czeka też samotność, ale nie, dzisiaj się to wszystko zmieni dzięki temu, dzięki tej transmisji. Tutaj uzyskasz, no, co najmniej dwóch te skilli, które potrafią ci się odnaleźć no, w życiu codziennym i w kontaktach międzyludzkich. Byku, mam 17 lat i 160 wzrostu i z dziewczynami za chuja mi nie wychodzi. Nie zwracają na ciebie uwagi, co robić? No wiesz, masz 17 lat, dopiero początek. Kobiety takie siedemnastki pewnie, którymi się interesujesz, one czasami interesują się starszymi. Fascynuje ich ten świat, który jest taki nieosiągalny. Świat dorosłych, kurwa, żelastych kutasów, wiesz, pierwszy samochód, wiesz, to jest coś, czego nie przeskoczysz, bo to jest taka fascynacja ludzka. Musisz też to zrozumieć, że coś ich może innego fascynować. To nie jest coś takiego, że z tobą jest coś źle. Po prostu one wolą co innego, to po pierwsze. A dwa, za bardzo podchodzisz do siebie tak, kurwa, wiesz, no, patrz przez pryzmat wyglądu. Pomyśl, jakie masz dobre cechy. Na pewno masz super poczucie humoru, jesteś bardzo inteligentny, przebiegły, kurwa, sprytny. I to wykorzystaj w rozmowie, zażartuj z nią. I ona, wiesz, taka będzie gra kontrastów. Mały knypas, kurwa, ale jest taki zabawny, inteligentny. I on, w jej głowie zaczyna się rodzić takie coś, ale bym mu jebała gałę, nie wiem dlaczego bym mu opierdoliła tą gałę. Bo właśnie tworzysz taką, kurwa, zagwozdkę, że jesteś, ale on jest, kurwa, odrażający, a jednocześnie jest tak sympatyczny. I kobiety wtedy się z tobą dupcą. Kiedy film na YouTubie, kiedy trening po 5 piwach, kiedy trening z młodym, kiedykolwiek, jakie produkcje, kiedy moja płyta, kiedy muzyka, nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, ponieważ działam tak pod wpływem emocji zazwyczaj i wiesz, jednego dnia jestem w stanie, wiesz, cały świat złapać, a drugiego nie mam ochoty na nic. I wydaje mi się, że to jest też taki, no, przepis na to wszystko, żeby to było jednak takie szczere, śmieszne i zabawne. Jeśli czegoś, kurwa, nie chcę robić, to tego nie robię. Coś fenomenalnego. Co ty pierdolisz?
Ustawione mam tutaj po prostu wewnętrzną krem ustawioną.
<laughs> Co tu się dzieje? Internet 2019 się naradza na nowo. Pozdrawiam, pozdrawiam. Na pewno wyrośniesz na dorosłą, atrakcyjną dziewczynę i kobietę, ale ona ma 14 lat, kochani.
Dawid Nastek siema Paris, puścić teraz na live.
Spierdalamy stąd! Prokurator jest przy drzwiach! A tu już jest paradowane po prostu z gołą pupcią na piasku. Ona w kuwecie. Robi boby do kuwety. No, ale prezent zostawiliście, kochani, naprawdę. Sympatycznie.
Muzyka i bity jedyną drogą Do nieba, do nieba. Bity i muzyka jedyną drogą do nieba, do nieba.
Patrz, jakaś jebana atencyjna. Patrz, Sikorski zrobi wszystko, żeby się pojawić na live'ie. Co ty masz? Tera Parkera odpierdalasz? Co ty odpierdalasz? Co to jest? Kościół, hashtag Liszyn, Licheń, o kurwa, charge. Sikorski, nie wiem, czemu pragnąłeś się na tym live'ie znaleźć, ale to jest kurwa nędzne. No. Przepraszam, bo może to jest jakieś wyrażenie siebie, nie? No to wiesz, nie każdy też mnie rozumie. Ale przegrywasz z tą blondynką na refrenie. Przegrywasz, póki co. Przegrywasz, o lololo.
Potrzebuję jakiegoś kurwa typa, który dobrze freestyluje i Ksaję płacić.
Ja! A, no, i kogo pocisnąć?
2 minuty mamy beat.
Filip, dawaj, jedziesz go.
Ale kogo disujemy? O co disujemy się?
No disujemy jakiegoś chłopa, no.
Że o grę, o grę.
Dobra.
Ksają grał, Ksają grał.
2 minuty będzie beat. Sają grał, tak.
Okej. Jestem tu kozackim asem. Twoja matka jest kurwa gruba. Twoja matka jest kurwa gragasem. Mam gragas niezłą beczkę. Tu z twojej starej. Twoja matula wjeżdża mi pod łóżko i opierdala mi faję. Ej. Jestem Yasuo. Przyjrzyj się tym dwóm chujom. Wjeżdżały w twoją matkę. Chujo, chujo, chujo. Puszczam tornado i kranę Sereda. Twój cały skład to bieda. Twój stary skład by się na psach sprzedał.
O.
O, Ksaja rzuca sobie pióra.
Da.
Twoja matka jak jaja, bo koło lata mi chuja. Koło lata mi chuja. Buja! Koniec. <laughs> Takim delikatnym miąższem na końcu, słyszałeś to? Piękny, ha, ha, ha. Dobra, ja muszę na chwilę włączyć kamerkę, bo coś tutaj pociekło. O, będą szotować mi, ale... Dobra, ja muszę na chwilę wyłączyć kamerę, puszczam muzykę i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Dawaj łysy. Łysy! Łysy, świetnie go klikałeś, haha! Nice, łysy, ty wariacie, nice!
No kurwa.
O kurwa, łysy!
A to.
Ja pierdolony, jak Chopin klawiatury, Chopin, Mozart Counter-Strike. O nie, o nie.
Ej, Paris, odnośnie tych FPS-ów, co tam wczoraj się zastanawiałeś.
Chujesu, mamy gorsze problemy, wariacie. Wróciła Gusia! To gówno leży na dywanie, ja pierdolę. Mamy problemy stream, mamy problemy chat. To ten chłop dychę wysłał i mamy mecza jeszcze nexta grać. Dobra, przypał się zrobił.